Słuchajcie, ja mam chomika w domu.
Sam nie mam chomika.
Tu jest taki duży chomik, bardzo najedzony. A wy śpiewacie i musicie ładnie zaśpiewać, żeby nas uratować, bo inaczej będzie katastrofa. Zaczniemy od gości, a właściwie gospodarzy, którzy wiem, że się spieszą do kolejnych obowiązków, a chcieli was serdecznie przywitać i to dzięki nim też tutaj ósmy rok gramy smyki.
Słuchajcie, te smyki to chyba najgrzeczniejsze na świecie, co? A na pewno na Bielanach, ta, dobrze mówię? Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witamy z burmistrzem Włodkiem i z Janem Strzeżkiem i chcielibyśmy Was przywitać. Tak jak pani Kamila powiedziała, ósmy raz. To są wyjątkowe zajęcia. Ja je uwielbiam. Ten cykl uważam, że jest jednym z najbardziej edukacyjnych cykli, który można było stworzyć w Polsce i ogromne gratulacje dla Kamili. Mamy teraz dla każdego z Was i dla każdej z Was przy wyjściu po tych zajęciach taką książkę. Posłuchajcie, to jest Bielański wehikuł czasu. Piotrek, Hania, Lena i Michał będą opowiadali o historii naszej dzielnicy. To jest niesamowita książka, bo cofacie się w czasie i różne nasze niezwykłe miejsca będziecie oglądać. Ja wam nie będę zdradzał tajemnic. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Witamy was gorąco, ja nie przedłużam. Smyki, jestem was strasznie dumny, że w niedzielę rano dotarłyście i dotarliście na zajęcia. Dobrze? Miłego słuchania i grania.
Ma malutkie łapki, ale bardzo szybko biega. Chomik jest ciekawski i dokładnie wszystko zwiedza. Doskonale. Jest z nami pani Julia. Mamy dwie pianistki. Takiej sytuacji jeszcze nie było. Ciach, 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 ciach. Obracamy się, klaszczemy i pięknie się kłaniamy sobie nawzajem. I siadamy. Wow, ale jestem z was dumna, słuchajcie, w takiej wielkiej grupie zatańczyliście. Wspaniale, bo będziemy grać na sześć rąk.
Poczekajcie. Uwaga, zaczynamy, zaczynamy.
Ma malutkie łapki, ale bardzo szybko biega. Chomik jest ciekawski
I dokładnie wszystko
zwiedza. Raz tu, raz tam.
świat poznaje sam.
Raz tu, raz tam. Świat poznaje sam.
Ponad dwadzieścia lat pracuję z dziećmi, ale zawsze bardzo rozczulają mi rodzice, jak się tak starają. Wspaniale, wspaniale, po prostu. <laughs>